Hejka kochani, witajcie na kanale. W dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was ranking top 5 najlepszych superbohaterek. Mam nadzieję, że lubicie tego typu tematy, więc jeśli macie swoich ulubieńców i lubicie śledzić nowości, czy to od Marvela, czy to od DC, dawajcie koniecznie łapki w górę i piszcie w komentarzu, w którym jesteście teamie. DC czy wolicie filmy od Marvela? Na pewno słyszeliście, że Hollywood próbowało już wcześniej stworzyć kasowe hity właśnie z superbohaterkami w roli głównej, ale niestety kończyło się to zwykle klęską artystyczną, no i finansową. Przykładem tego może być chociażby film Supergirl z 1984 roku, w którym Helen Slater grała kuzynkę Supermana. No i do dziś chyba ten film u większości wywołuje ciarki zażenowania, ale to nie koniec. No bo kolejnym takim przykładem była chociażby wyszydzona Kobieta Kot z 2004 roku, w którym główną rolę zagrała Halle Berry. I niestety ten film zgarnął praktycznie wszystkie złote maliny, czyli nagrody, które są przyznawane w takich samych najgorszych kategoriach typu najgorszy film, najgorsza aktorka, najgorszy scenariusz czy reżyser. I ten film tutaj niestety królował. A co Hollywood robiło źle? W czym tkwił problem? Otóż oprócz traktowania superbohaterek jak supermodelek, niespecjalnie Hollywood przykładał wagę do scenariuszy. I wszystkie wymienione filmy miały pretekstowe fabuły, w których sporą rolę odgrywały miłosne perypetie kobiet. Dlatego ratowanie przez nie świata było zwykle zepchnięte na dalszy plan. Co teraz się zmieniło? I czy współczesne superbohaterki wreszcie sprawiają, że kino rzeczywiście potrzebuje ich więcej, że chcemy ich więcej oglądać? Zaraz sami się przekonacie. Na piątym miejscu w dzisiejszym rankingu znajduje się właśnie Kobieta Kot, czyli po prostu Catwoman. Jest ona przebiegła, zjawiskowa i przede wszystkim cwana. Zresztą kto nie kojarzy jej słynnego kostiumu? Na pewno go znacie. A znana jest z serii komiksów o przygodach Batmana. Początkowo była złodziejką, która kradła głównie drogocenną biżuterię, ale po pewnym czasie stała się jednym z kompanów właśnie Batmana. Niesamowitą Catwoman możemy również zobaczyć w licznych serialach animowanych, filmach, grach komputerowych oraz serialach telewizyjnych. W tytułową rolę wcieliła się tutaj Halle Berry. Już Wam zresztą o tym wspomniałam na początku. No i niestety ten film nie przyjął się tak dobrze, jak tego oczekiwano, bo zgarnął Złote Maliny, konkretnie aż w 4 kategoriach. Za najgorszy scenariusz, najgorszą reżyserię, najgorszą rolę żeńską, czyli jednak ta superbohaterka no nie przekonała widzów, skoro dostała od nich Złotą Malinę, a także jeszcze za najgorszy film. Także już chyba gorzej być nie mogło, ale spokojnie. Lecimy dalej, czyli do miejsca czwartego.
Tutaj znajdziecie Supergirl. Została ona wysłana na Ziemię z umierającej planety Krypton, aby ochronić młodszego kuzyna. Fala uderzeniowa wytworzona po zniszczeniu planety dosięgnęła jednak kapsułę, która w efekcie zboczyła z kursu i dotarła w miejsce docelowe znacznie później. Jej kuzyn w tym czasie zdążył dorosnąć i stał się superbohaterem, znanym jako Superman. Ona sama została umieszczona w rodzinie naukowców, właśnie Danversów, stąd też przybrała imię Kary Danvers i przez lata ukrywała swoje zdolności. Do momentu, aż wypadek zmusił ją do ukazania się światu. I od tamtego momentu właśnie już funkcjonuje jako Supergirl, chroniąc miasto przed kosmitami. A jaka jest jej nadludzka siła? Co takiego czyni ją wyjątkową? Otóż Supergirl przede wszystkim właśnie może zadawać niezwykle potężne ciosy, a także wykonywać niezwykle efektowne uniki. To nie koniec, bo ma też nadludzką wytrzymałość, super szybkość dzięki swojemu kosmicznemu DNA. Może też latać, ma super słuch, dodatkowo dochodzi do tego lodowy oddech, który może zamrażać przeciwników i laserowy wzrok. No, brzmi nieźle. Nie jeden na pewno chciałby mieć takie supermoce albo chociaż jedną z nich. Przejdźmy więc do trzeciej bohaterki na liście. Tutaj myślę, że się możecie troszeczkę domyślać. A jest to Czarna Wdowa. Dawajcie znać, czy ją lubicie, bo wiem, że dużo osób naprawdę bardzo, bardzo mocno ją lubi. Może to przez Scarlett Johansson, która ją gra. <laughs> Być może coś w tym jest, także dawajcie znać w komentarzach. A tymczasem postaram się Wam teraz co nieco o niej opowiedzieć. Na pewno słyszeliście, że film taki dokładny o Czarnej Wdowie ma dopiero się ukazać. On już jest kolejny raz przekładany, bo już premierę miał mieć wcześniej, ale niestety są przy tym filmie opóźnienia, no bo niestety Czarna Wdowa jest taką postacią, o której niewiele jest póki co informacji. Z kolei na pewno wiecie, że Natasza, która właśnie jest Czarną Wdową, ma też swoją kluczową relację z Hawkeye'em. I choć ona zaczęła się od dość takiego instrumentalnego potraktowania Hawkeye'a, z czasem Czarna Wdowa rzeczywiście zaczynała coś do niego czuć. Po tym jak podczas jednej z misji zostaje ciężko ranna, a on ratuje jej życie. I pod wpływem tego wydarzenia i rodzącego się uczucia, Natasza zaczyna tracić lojalność wobec swojego kraju, no i dotychczasowych mocodawców. Rosjanie oczywiście postanawiają ją zlikwidować, ale kiedy im się to nie udaje, porywają ją, robią jej pranie mózgu, by znów działała na ich rzecz i wysyłają ją na starcie z Avengersami. I tym sposobem Natasza ponownie spotyka się z Hawkeye'em, który stoi po przeciwnej stronie walki. Ostatecznie udaje jej się z tego wszystkiego otrząsnąć po tym praniu mózgu, no i głównie za sprawą Hawkeye'a przechodzi ona na stronę Avengersów. Kto w takim razie jest na miejscu drugim? Tu, uwaga, jest Kapitan Marvel.
I tytułowa Kapitan Marvel to przede wszystkim pilotka bombowca, która w czasie dziwnego wypadku wchłania kosmiczną energię. Stąd właśnie są jej nadprzyrodzone moce. Możecie już sobie domyślić, że będą naprawdę niezłe, skoro wchłonęła kosmiczną energię, no to musi być coś ekstra. W 2016 roku wytwórnia ogłosiła, że w roli Kapitan Marvel wystąpi Brie Larson, czyli laureatka Oscara dla najlepszej aktorki za film Pokój. Larson, czyli ikona współczesnych feministek, nie bawi się w żadne subtelności. I kiedy w 2017 roku wręczała Oscara dla najlepszego aktora, oskarżonemu o molestowanie seksualne Casey'owi Affleckowi, ostentacyjnie nawet nie klaskała. Ale to nie koniec, bo skarżyła się ona również na to, że wywiadów dotyczących promocji filmu udziela niemal wyłącznie białym kolesiom. Dosłownie padło takie hasło. No i wchodząc właśnie w rolę superbohaterki, poprosiła, aby wywiad dla magazynu, to była akurat Marie Claire, przeprowadziła z nią czarnoskóra dziennikarka cierpiąca na porażenie mózgowe. I niektórzy tutaj myślą, że jest to część promocji filmu, który ma być w końcu takim feministycznym manifestem Marvela. No to jednak główna bohaterka, czyli Larson, wydaje się w tym naprawdę szczera. No i właśnie nie wszystkim się to podoba. Jej komentarz o tych białych kolesiach zirytował dużą część internautów, którzy uznali to za jasny sygnał, że Larson nie lubi białych mężczyzn w ogóle. I wielu z nich wypowiedziało nawet Kapitan Marvel wojnę i na internetowym serwisie Rotten Tomatoes, który zbiera recenzje filmów i oblicza na ich podstawie ocenę w procentach, zaczęło lawinowo oceniać Kapitan Marvel negatywnie. Tak bardzo, że serwis musiał zmienić politykę i wyłączyć możliwość oceniania filmu przed premierą. Film jednak zdecydowanie okazał się sukcesem i duża część publiczności naprawdę polubiła Kapitan Marvel. Może był to przełom, jeśli chodzi o kobiety właśnie grające superbohaterki, zwłaszcza u Marvela, ale zdecydowanie na plus. Także dawajcie znać, co Wy sądzicie o tym filmie, czy oglądaliście. Ja oglądałam i mogę śmiało powiedzieć, że też uważam, że ten film był naprawdę bardzo udany. Zresztą jak większość filmów Marvela. No dobra, ale kto jest na miejscu pierwszym? Tu się już chyba możecie domyślać, bo aż tak dużo tych superbohaterek nie ma, żeby robić ich top 10. <laughs> Także na miejscu pierwszym znajduje się Wonder Woman. Tak jak mówiłam, tych podejść do superbohaterek było naprawdę wiele, ale przez to, że one kończyły się katastrofą, no to mało kto, mało która później wytwórnia miała odwagę, by zaryzykować i postawić wszystko na jedną kartę, by rzeczywiście stworzyć kobietę, superbohaterkę, tak od A do Z. Tutaj akurat Warner Bros. Zdecydował się trochę zaryzykować.
I postawili właśnie wszystko na jedną kartę i w 2017 roku do kin triumfalnie wkroczyła Wonder Woman, czyli film o kosmicznej Amazonce, która wierzy w ludzkość i postanawia wspomóc ją w walce ze złem. Film odniósł gigantyczny sukces kasowy i artystyczny. Przy budżecie, który był szacowany na 150 milionów dolarów, Wonder Woman zarobiła na całym świecie, uwaga, ponad 800 milionów. A z Gal Gadot, czyli z głównej bohaterki, zrobiła nie tylko gwiazdę, ale też symbol kobiecej siły, co w dobie hashtagu MeToo sprawiło, że film stał się czymś więcej niż tylko sprawnym filmem superbohaterskim. Sama fabuła tutaj jest już bardzo interesująca, no bo właśnie opowiada o księżniczce Amazonek, czyli o wojowniczce Dianie, która wychowywała się na odciętej od świata rajskiej wyspie. No i pewnego dnia rozbija się tam amerykański myśliwiec. Ocalały z katastrofy pilot, czyli Steve Trevor, którego gra tutaj Chris Pine, opowiada Dianie o straszliwym konflikcie, który toczy się na Ziemi. Poruszona jego słowami Diana porzuca dom, bo wierzy, że może zapobiec dalszemu rozlewowi krwi. W świecie ludzi księżniczka, jako Wonder Woman, odkrywa, jak wielką ma moc i jakie jest jej prawdziwe przeznaczenie. Dawajcie znać, czy oglądaliście film. Ostatnio nawet pojawiła się już druga część odsłony właśnie Wonder Woman, Wonder Woman 1984, gdzie historia dzieje się właśnie w latach 80. Co prawda ten film, no muszę to też przyznać, ale zdecydowanie różni się od pierwszej części i to niestety na minus, bo po prostu ten film został naprawdę okrzyknięty totalną katastrofą i mnóstwo krytyków po prostu ten film objechało, bo rzeczywiście coś tam nie do końca zostało przemyślane. Konkretnie dużo osób powołuje się na fakt, że główna reżyserka, czyli Patty Jenkins, za duże miała tutaj pole do popisu. A dlaczego? Bo przy produkcji pierwszego filmu przyszła ona ponoć niemalże na gotowe, gdy większość prac preprodukcyjnych była już zakończona, łącznie nawet ze scenariuszem. Natomiast do Wonder Woman 1984 Jenkins była zaangażowana od dnia pierwszego, no i właśnie chyba to okazało się piętą Achillesa tej produkcji. A jak to u Was wyglądało? Oglądaliście drugą część Wonder Woman i która superbohaterka jest Waszym zdaniem najlepsza? Którą lubicie najbardziej? Która ma najlepsze moce? Dawajcie znać koniecznie w komentarzach, jestem bardzo ciekawa Waszych opinii. Jak chcecie takie zestawienie tylko że z superbohaterami, to dawajcie koniecznie łapeczki w górę. Na pewno takie postaram się przygotować. A tymczasem dzięki za oglądanie i widzimy się w sobotę o 16:00. Do zobaczenia. Hejka!